Siemanko widzowie, dzisiaj nagram dla was pierwszy odcinek z Roblox Brookhaven i chciałem powiedzieć, żebyście zostawili subskrypcję i łapkę w górę. Lecimy po 50 subów i po pierwszego live'a na tym kanale. Będziecie mogli ze mną zagrać. Nie wiem, w Robloxa, w Brawl Starsa, w Stumble Guysa, w co będziecie chcieli. Więc nie przedłużając, przejdźmy już do odcinka, ale przed tym jeszcze napiszcie w komentarzu napiszcie w komentarzu, z jakiej gry na Robloxie chcielibyście następny odcinek. Może wybiorę właśnie ciebie. A już nie przedłużając, przechodzimy do odcinka. Więc tak, dzisiaj jest taki plan w odcinku, że ja się przebiorę za bezdomnego i jak zbiorę już 5 tych takich worków z pieniędzmi, dostanę od ludzi, to wtedy się zamieniam w bogacza, no, że będę bogaty. Pod koniec odcinka powiem wam 3 tajne emotki, o których mogliście nie wiedzieć. Dobra, to pozwólcie, że ja się przebiorę za bezdomnego. Za chwilę do was wracam. Dobra, więc taki jest efekt końcowy mojego przebrania. <clears throat> Mam nadzieję, że ludzie mi dadzą jakieś pieniądze. Mam nadzieję, że mam dobre serce. Dobra, lecimy. Cześć pani dziewczyno. Posprzątam dom za jeden worek pieniędzy. Skusi się pani? Ona jest w ogóle z Polski? Aha, czyli nie chce. Panie, posprzątam twój dom za jeden worek pieniędzy. Albo zrobię coś innego. Coś innego. Albo zrobię coś... O Jezus Maria. Myślę, że będzie ciężko zdobyć te 5 worków pieniędzy. Za pierwszy worek zmienię z... Za pierwszy worek pójdę do fryzjera. Się obciąć. Oj, oni to nie są z Polski. Ale może mnie rozczytają, może się uczą. Pierwszy worek dostałem! Juhu! Dziękuję.
Dziękuję. Pierwszy worek, jeszcze jedzenie. Dziękuję. Nie wiem, czy ta tabliczka się w ogóle przyda do czegoś, bo ja myślę, że ludzie mi będą po prostu dawać pieniądze. Nie będę nic musiał robić. <clears throat> To jest Polak? O, kolejna osoba. To chyba jest w ogóle ta sama, ale nie wiem. No, daj mi coś, proszę. Nie, ja nie chcę nigdzie na robota. Chcę pieniędzy dostać. Weź. W ogóle widzowie, wytłumaczcie mi, dlaczego ja mam tu włączone, że tłumaczy mi czat, ale mi nie tłumaczy takiego. No weź się ode mnie odczep, no. Ja pieniędzy potrzebuję. Po prostu mi napiszcie, że chcecie, żebym posprzątała. Nie, podchodzicie, bierzecie mnie do wózka i chodź, chodź, chodź. Dobra, to jest chyba zła taktyka. Chyba muszę do domu pójść jakiegoś. Albo zmniejszmy na 3 te worki. Bo będzie chyba ciężko coś zarobić. <clears throat> Jest to jakiś bogaty dom? Ten niby jest bogaty, ale już mi dali stąd. Muszę jakieś auto zrespić. Takie na takich serio. Muszę tabliczkę usunąć. O! <clears throat> Idealnie. O, tu jest jakaś pani. W sumie dwie osoby. Dobrze, że działa mi to tłumaczenie czatu. Halo, widzicie? Widzicie? No halo, ludzie, dajcie jakieś pieniądze. Jestem taki biedny. Mam 0 zł na koncie. Wydałem jedynie 50 zł na samochód i 10 zł na tabliczkę.
No dajcie coś. No chodź, dobra, jak nie chcę. A w ogóle nie wiem, czy mogę, ale jako taki biedny sobie ustawię speeda, żeby szybciej po tym mieście jeździć, bo to chyba mogę. Ciężarówka. Przepraszam widzowie, ale ja jako biedak nie zdałem prawa jazdy. Ale postaram się i tak coś zrobić. O Jezu. Myślę, że te Brookhaven będzie zdemolowane. FFC. O, daj, proszę. Proszę. Jestem biedny. Nie, nie daj mi, nie dawaj mi bana, proszę cię. O, chyba mnie zaadoptuje. Nie, ja adoptacji nie chcę, no chyba, że mnie zaadoptuje. Znaczy, co ja mówię, zaadoptuje mnie tak. Człowiek za... Nie no. I jednak ludzie są chamscy. Jezus Maria, od nowa. Jeszcze sobie włosy muszę na nowo przefarbować. O Jezus Maria. No. Będzie chyba ciężko zdobyć te pieniądze. Dopiero zdobyłem jeden worek, a muszę zdobyć 3 minimum. Jak zdobędę 3, to zmienię sobie no, koszulkę, a jak jeszcze zdobędę dodatkowe 2, to zmienię sobie spodnie. Please, please money. Bo większość osób tu jest z Anglii, chyba. PES money. No, proszę. Proszę, jestem biedny. Proszę pana. Widzisz mnie pan? A pani? Będzie pani tak dobra. Co kiwa głową, że nie? Dasz czy nie? Co to znaczy? Będzie ciężko. Nie.
Dobra, chyba to mu trzeba zmienić, bo on tylko jeden. Albo nie. Mam pomysł. Nie będę już taki dobry, nie będę już tak prosił ludzi, tylko okradnę bank. Okradnę bank. Bo jestem serio biedny, potrzebuję pieniędzy. Nie mam za co żyć, więc okradnę bank. Będą już dwa worki. I w sumie mogę się przebrać za dwa worki, ale nie będę was tak oszukiwał, bo to by było oszustwo, bo na początku filmu powiedziałem, że 5 worków musi być. Za 3 zmienię koszulkę. Teraz już mam 2. Gdzie tu ten sekret było? Za dwie te takie małe pieniądze. Za dwa te takie małe pieniądze. To są 3 banknoty, to za dwie jest tak jakby kolejne, no, kolejny worek. To napad. Dobra, jeszcze jedno to i będą 3 i będę mógł zmienić koszulkę. Przynajmniej się koszulki nowej doczekam. Weźmy to. W sumie to miałem cały czas, więc nie miałem wyjścia. Dobra, teraz muszę komuś okraść bank. Mam lepszy pomysł. Postawię bankomat i go wysadzę. Bo to nie było w sumie zabronione na początku filmu, ale to będę mógł zrobić tylko raz. Tylko raz to będę mógł zrobić. Postawić bank i go... Znaczy, nie bank, tylko bankomat. Tylko raz w filmie to będę mógł zrobić z tym bankomatem. Gdzie ja to mam? O. Tylko gdzie ten bankomat był? Boże, ja taki zapomniałem. Dobra. Teraz bombę. Dziękuję za kaskę. <clears throat> Do widzenia. Już mamy 3 te worki. Czyli w sumie mogę sobie zmienić koszulkę, ale jeszcze nie na taką bardzo bogatą taką.
Niech będzie na taką. Nie, to jest za bogato nadal. O, na taką. Na razie. Jeszcze za dwa te worki dostanę. Albo nie. Najlepszy pomysł to będzie na respawnie postawić namiot. <clears throat> To będzie najlepszy pomysł. Boże, ja cały czas zapominam, gdzie to jest. O, tu będzie namiot. I teraz mi proszę, dajcie mi pieniądze, jestem taki biedny. Dwa worki potrzebuję. Jeszcze. Dobra, to w sumie już usunę, bo to mamy automatycznie w tym worku. Jeszcze dwa worki. W sumie nudzi mi się tu tak siedzieć, to najwyżej mi postawiam tutaj. Trochę tu pochodzę. Ej, ej, bajkony, dasz mi? Dasz mi? Bardzo mi potrzebne pieniądze są. Mam nadzieję, że będziesz dobrym człowiekiem i mi dasz, ale chyba mi nie dasz. Nie będziesz najlepszym człowiekiem. Wiedziałem. Jaki wąs, jaki wąs. Ej, dajcie mi może. Please money. Please money! Problem jest taki, że oni mogą teraz podejrzewać, że ja jestem bogaty tak naprawdę, bo ja mam te spodnie na dole przecież. Bo ja mam przecież tylko te spodnie na dole. Biedne. Please money, bądź dobrym człowiekiem. <clears throat> Powinna mieć tłumacz włączony, ale jak nie ma, to trochę dziwne. Ja zawsze mam włączony tłumacz. No please, please. A, teraz się będzie przebierać, tak, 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 oczywiście. Czy da się to okraść? Chyba nie. Więc spróbuję może okraść <clears throat> faktycznie, no, jakiś dom, bo to jest bez sensu takie siedzenie <clears throat> tam. O Boże, jak ja driftuję.
Tym autem się kierować w ogóle nie da, tak jakby. <clears throat> W tamtym domu to ja nie wiem, gdzie safe jest. Ale mogę poprosić o pieniądze. Boże, jak ja driftuję! Dobra, tutaj powinni mi dać trochę pieniędzy, bo to jest bogaty dom. Najpierw się tak odsunę i... Please, proszę, nie zbanujcie mnie. Jest 4 worki! Kolejny worek! 5 worków mam! Jest! 2 worki mi dała. Teraz w końcu już nie muszę jeździć tym gratem. Mogę furkę sobie zmienić. Bombę sobie w ogóle mogę usunąć. Propsy też. Jest! Challenge zakończony. To za chwilę do was wracam, tylko się przebiorę. Okej, widzowie, już do was wracam, już jestem milionerem. Dostałem tyle pieniędzy i idę sobie właśnie wykupić dom. Już sobie autko kupiłem, Ferrari takie piękne. I dom sobie kupię tutaj. Dzień dobry, co mi zaproponujecie? Muszę kliknąć w to i sobie wybrać. Co bym sobie tu mógł kupić? Wezmę ten dom. Auto mi trochę się zgubiło, to mi... O, odnalazło się. A więc tak, obiecałem na początku filmu, że pod koniec wam pokażę 3 sekretne emotki, o których mało osób wie. No chyba, że... No w sumie chyba dużo osób wie, ale jedna jest już taka, o której może wiedzieć mało osób. Więc dobra, zacznijmy od najłatwiejszej emotki.
Najłatwiejsza emotka, którą pewnie większość osób z Was zna, brzmi tak. Musicie na czasie wpisać AFK i tak wtedy tak latacie i macie ręce do boku. To pierwsza emotka. Druga emotka brzmi tak, Wolf. To jest takie kręcenie się na głowie. Można to fajnie wykorzystać. A trzecia emotka brzmi tak, ona jest trochę ciężka. I, D, L, E, E, Wolf. I tu jest taka trochę dziwna emotka. Nie wiem dokładnie, co ona przedstawia, ale można ją fajnie wykorzystać. Na przykład jak się przebierze za jakiegoś ducha, to można to fajnie wykorzystać. Albo za zombiaka. To poczekajcie chwilę, ja się przebiorę za ducha i za zombiaka i zaraz wracam. Dobra, efekt końcowy przebrania się za ducha wygląda tak. Tu jeszcze mam takiego brata, który jest rzadko widzialny, ale dobra. Efekt końcowy przebrania za ducha wygląda tak. Chyba fajnie to wygląda. Tak se latam. Jeszcze się za mną duch pojawia. To specjalny itemek. Dobra, teraz przechodzimy do zombiaka. Za chwilę włączę znowu nagrywanie. Dobra, to efekt końcowy przebrania się za zombie. Ogólnie to przebranie się za zombie można fajnie wykorzystać, jak się stoi tak przy drzwiach. Że jakby, że tak się dobija do drzwi. Chwila, zrobię, muszę to jakoś zobaczyć na kamerach. O, to teraz tak fajnie wygląda. Że się dobija do domu. Więc to by było na tyle w tym odcinku. Trzymajcie się, pa!